Cześć, w tym tutorialu pokażę Wam, w jaki sposób tworzy się wykres kropkowy. Więc tak, tworzymy sobie, tworzymy sobie jakieś dane. Czyli tak, tworzymy kolumna jeden, kolumna dwa i wpisujemy dane. Na przykład tak, tak. Tutaj wpiszemy sobie miesiące, na przykład styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień. No i dobrze, i mamy, i mamy dane i teraz y, chcielibyśmy, i mamy tabelkę. I teraz chcielibyśmy wstawić tutaj wykres y, kropkowy, więc naciskamy zakładkę Insert i mamy wykres liniowy. Ja nazywam kropkowy, a i wybieramy, tutaj mamy wykres liniowy z markerami, naciskamy, klikamy prawym klawiszem na wykres i naciskamy Select Data, czyli wyznacz dane. Naciskamy tutaj ten przycisk i zaznaczamy dane. Naciskamy OK i już mamy wykres z takimi punktami charakterystycznymi. I teraz, jeżeli widzicie, w styczniu mamy jeden, to jest nasza kolumna niebieska, to jest nasza kolumna czerwona. I teraz, jeżeli widzicie jeden, jest wartość niebieskiej. Jeżeli na, na, zobaczycie myszką najedziecie, to widzicie value jeden w styczniu. W kolumnie drugiej jest value sześć. Value sześć. E, zmienimy sobie e, tło tego wykresu, czyli klikamy prawym klawiszem, Format Chart Area i wypełnienie fill inaczej. Wypełniamy na przykład tak, możemy sobie różnego rodzaju koloru wypełnienia, na przykład taki, też bardzo fajny. Teraz klikamy prawym klawiszem na tą strefę i format plot area i znowu wypełnienie i na przykład solid color weźmy, a możemy coś takiego o tak zrobić. Możemy sobie sterować różnego rodzaju kolorami.
Jak to będzie na przykład ta. O. Tutaj jeszcze możemy sobie sformatować na przykład tak. I teraz widzimy, że mamy piękny wykres liniowy z markerami. To wszystko w tym tutorialu. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej.